Zawiłości kosmosu i naszej galaktyki od dawna fascynują naukowców i entuzjastów science fiction. Choć wiemy całkiem sporo o naszej galaktyce, tak istnieje jeszcze w zasadzie nieskończona liczba gwiazd, planet i innych ciał niebieskich, które nadal pozostały nieodkryte. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka pomysłów i technologii, które mogą niedługo rozwiać wiele wątpliwości i potwierdzić różne teorie na temat kosmosu. Zanim jednak zaczniemy, nie zapomnijcie włączyć powiadomień, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. W ten sposób będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Fizycy złamali prędkość światła. Prędkość światła od dawna jest uznawana jako największa możliwa prędkość, jaką może podróżować cząsteczka. Przy około trzystu tysiącach kilometrów na sekundę wydawało się to dość oczywistym założeniem. Jednak, jak się okazuje, naukowcy niedawno wykazali, że fotonami, które są cząstkami elementarnymi o zerowej masie, ale niosą ładunek elektromagnetyczny, można manipulować w sposób, który może pozwolić cząstkom przełamać prędkość światła. W kilku ostatnich eksperymentach naukowcy odnotowali, że fale złożone z grup fotonów były w stanie poruszać się z prędkością większą od prędkości światła. W rzeczywistości w przełomowych nowych eksperymentach naukowcy z laboratorium Livermore w Kalifornii i Uniwersytetu Rochester w Nowym Jorku byli w stanie uzyskać fale fotonowe, które były o trzydzieści procent szybsze niż prędkość światła. Podczas gdy poprzednie eksperymenty były w stanie manipulować falami fotonowymi, przenosząc je przez zimne gazy atomowe, kryształy refrakcyjne i rozbłyski optyczne, nowe próby do przewodzenia fal świetlnych z tak niewiarygodną prędkością wykorzystywały gorącą plazmę pełną naładowanych cząstek. Chociaż w rzeczywistości założenia te wydają się dość futurystyczne, tak aby uzyskać te prędkości, naukowcy manipulowali już dobrze poznanymi zasadami fizyki. Fotony poruszają się pulsując polami elektromagnetycznymi działającymi na fale, które mają tak zwaną prędkość grupową. Naukowcy, przepuszczając je przez plazmę, uzyskali ogólny efekt, który charakteryzował się zwiększonym tempem i przyspieszeniem. Odkrycia te pomagają naukowcom jeszcze lepiej zrozumieć prawa fizyki dotyczące plazmy i to, jak można ją wykorzystać do dalszego rozwoju obecnych modeli.
Warto jednak zadać sobie pytanie, po co w ogóle przeprowadzane są takie eksperymenty, skoro w założeniu z taką prędkością nie jesteśmy w stanie przemieścić czegokolwiek, co ma masę? Przecież nie pomoże to nam przykładowo dostać się gdzieś jakimś statkiem kosmicznym dalej i szybciej niż kiedykolwiek. Badacze twierdzą, że zasady zaobserwowane podczas tych eksperymentów mogą pomóc w odkrywaniu nowych typów laserów i innych technologii, które również będą dla nas przydatne. Obecnie prawne aspekty tych obiecujących technologii są powstrzymywane przez trudności techniczne stwarzane przez bariery fizyki. Naukowcy mają nadzieję, że nowa wiedza dotycząca rosnących prędkości fotonów w gorącej plazmie pozwoli na stworzenie znacznie nowszych laserów, które modelują charakterystykę elektromagnetyczną tych eksperymentalnych fal fotonowych. Chociaż niektórzy z Was mogą uważać, że lasery nie są ważnym aspektem nauki, tak w rzeczywistości są one integralną częścią technologii, która może zapoczątkować postęp, taki jak mocniejsze akceleratory cząstek i bardziej efektywna technologia czystej energii jądrowej. Pokonywanie prędkości światła, nawet jeśli niekoniecznie oznacza to przemierzenie kosmosu statkami kosmicznymi, które będą w stanie dotrzeć do odległych gwiazd, nadal daje wielką nadzieję, że będziemy mogli już niebawem zapoczątkować nową erę technologicznego postępu. Kosmiczny teleskop Jamesa Webba. Jeśli chodzi o badanie światów innych niż nasz, odkryliśmy już setki tysięcy egzoplanet o interesujących cechach krążących wokół własnych wersji naszego Słońca. Chociaż każda z nich może działać w warunkach odpowiednich, aby rozwinęło się tam życie, naukowcom trudno było dojść do pewnych wniosków na temat tych odległych światów, ponieważ brakowało nam technologii umożliwiającej dokładniejsze przyjrzenie się im. Wygląda na to, że kosmiczny teleskop Jamesa Webba już wkrótce to zmieni. Niedawno wykonał on pierwsze bezpośrednie zdjęcia egzoplanety oznaczonej numerem H I P sześćdziesiąt pięć czterdzieści dwa sześć b. Dzięki tym zdjęciom naukowcy byli w stanie ustalić, że planeta ta ma masę około siedem razy większą niż Jowisz. Jest też niesamowicie gorąca, a szczyty wiszących nad nią chmur osiągają temperaturę około tysiąca czterystu stopni Celsjusza.
Chociaż istnienie H I P sześćdziesiąt pięć czterdzieści dwa sześć b było już znane badaczom, zostało odkryte w sposób pośredni, tak jak to większość obcych planet jest obecnie odkrywana. Zazwyczaj naukowcy są w stanie zidentyfikować egzoplanety, obserwując ruchy ich gwiazd macierzystych i innych ciał, aby wywnioskować samą obecność planety. Wiele z nich krąży tak blisko swoich gwiazd, że bezpośrednie obrazowanie jest prawie niemożliwe. Podobnie było w przypadku tej planety. Naukowcy o niej wiedzieli, ale nigdy nie mogli jej zobaczyć bezpośrednio. Teleskop kosmiczny Jamesa Webba zmienił to za pomocą kilku koronografów, które pozwalają fotografować planety, jednocześnie blokując przytłaczające jasne światło z pobliskich gwiazd. Chociaż najdrobniejsze szczegóły planety pozostają wciąż ukryte, a zdjęcie pokazuje po prostu jasną kropkę świecącą w niewielkiej odległości od swojego Słońca, fakt, że teleskop był w stanie uchwycić taki obraz, jest ogromnym postępem dla badaczy. W rzeczywistości, chociaż teleskop kosmiczny Jamesa Webba był już szeroko reklamowany jako niewiarygodny postęp technologiczny w badaniach kosmicznych, osiąga on poziom około dziesięć razy lepszy niż przewidywano. To znacznie poszerza pole potencjalnych odkryć, jakich będzie można dokonać dzięki spektakularnym możliwościom tego teleskopu. Odkrycie istnienia egzoplanet miało miejsce stosunkowo niedawno. Badacze ustalili, że istnieje znacznie więcej światów podobnych do Ziemi, niż moglibyśmy sobie kiedykolwiek wyobrazić. Niestety, bardziej drobiazgowe szczegóły umykają badaczom ze względu na pośrednią naturę większości ich odkryć. Te niesamowite zdjęcia z teleskopu kosmicznego Jamesa Webba dają nadzieję, że już niedługo będziemy mogli prowadzić bezpośrednie obserwacje znacznie większej liczby egzoplanet. Co więcej, wysoka jakość zdjęć oznacza, że prawdopodobnie będziemy w stanie obserwować obce planety o rozmiarach znacznie mniejszych niż oczekiwano. NASA naprawiło Voyagera jeden. Wystrzelona we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku i badająca głębiny kosmosu przez czterdzieści pięć lat sonda kosmiczna Voyager jeden była katalizatorem dziesiątek ważnych odkryć, które okazały się fundamentalne dla naszego zrozumienia kosmosu. Pierwotnie spodziewano się, że sonda będzie funkcjonowała około czterech lat. Obecnie Voyager jeden jest najdalej położonym obiektem stworzonym przez człowieka w kosmosie, znajdującym się ponad szesnaście miliardów kilometrów od Ziemi.
Na początku tego roku wydawało się, że Voyager jeden uległ pierwszej w historii awarii. Zaczął odsyłać zniekształcone i nieczytelne dane. Naprawa sond kosmicznych jest dość trudna, gdyż znajdują się one daleko w przestrzeni oddalonej o miliardy kilometrów od Ziemi. Jednak naukowcy byli w stanie znaleźć rozwiązanie problemu. Było to niezwykłe, biorąc pod uwagę, że sonda ma na swoim pokładzie mocno przestarzałą technologię. Okazało się, że sama sonda nadal działa i wysyła sygnały. Problemem okazał się być komputer na pokładzie, który zepsuł się kilka lat wcześniej. Był on odpowiedzialny za zniekształcenie informacji. Zespół badawczy polecił systemowi sterowania przekierowanie informacji na drugi, działający komputer na pokładzie. Fakt, że ten problem okazał się dość prosty do naprawienia, dał dużą ulgę badaczom. Gdyby coś nie tak działo się z Voyagerem, najprawdopodobniej oznaczałoby to koniec jego misji. Voyager jeden i bliźniaczy Voyager dwa to kultowe maszyny kosmicznej historii, które dosłownie wytyczały nowe szlaki w przestrzeni międzygwiezdnej w ciągu dziesięcioleci. Informacje, które dostarczały naukowcom na Ziemi, okazały się bezcenne dla naszej wiedzy o tym, co znajduje się poza ziemską atmosferą. Para starych sond kosmicznych zacznie się jednak niedługo wyłączać, a misja planowo ma się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mimo tego przez ponad czterdzieści lat funkcjonowania Voyager jeden i dwa przesyłały wiele cennych informacji i ciekawostek dotyczących kosmosu. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!